Mam na imię Felix Wanyoto.
And what's your name?
A ty jak masz na imię? Aneta Deka. Drodzy Państwo, dobry wieczór.
Nice to know. <laughs> Hallelujah. My name is that, and I am a child of God.
Jestem dzieckiem Boga.
The Bible says, to all who received him, he gave the right to be sons and daughters of God.
Biblia mówi, że wszyscy, którzy Go szukają, On daje im prawo, aby stali się synami Jego.
So everybody who accepted Jesus Christ and is seated here or is around here is a son and daughter of God.
Więc każdy z Państwa, kto przyjął Jezusa Chrystusa do swojego życia, który tutaj siedzi na tym miejscu, stał się synem lub córką Jego.
And that is a right for each and everybody who receives Jesus.
I to prawo On daje każdemu, kto przyjął Chrystusa.
And that is by grace, the grace of God.
I to dzieje się dzięki Jego łasce.
What is the grace of God?
Czym jest łaska Boga?
Undeserving favor,
Jest ona niezasłużoną przychylnością,
undeserving kindness,
niezasłużoną życzliwością,
undeserving love,
niezasłużoną miłością.
irrespective of our backgrounds or what we've done.
Bez względu na naszą przeszłość i to, co uczyniliśmy.
Christ doesn't look at our sins because he died for those sins.
Jezus Chrystus nie patrzy na nasze niegodziwości, dlatego że On oddał swoje życie, umarł za nie.
The Bible says he didn't come to condemn the world, but he came that we have eternal life.
Jest napisane, że On nie przyszedł, aby potępić świat, ale dać mu życie wieczne.
That through him we will have eternal life. Through him we will be reconciled to God.
I przez Niego będziemy mieć życie wieczne. Przez Niego będziemy pojednani z Bogiem.
I'm here to tell you that Christ Jesus loves you.
Jestem tutaj, aby wam powiedzieć, że Jezus Chrystus was ukochał.
Because he took our fall.
Dlatego, że to On wziął na siebie naszą niegodziwość.
He stood in our place.
On stanął w naszym miejscu.
We were meant to be condemned
Mieliśmy być potępieni.
because all who were born after Adam are sinners.
Dlatego, że wszyscy, którzy się urodzili po Adamie, zgrzeszyli.
And that is how sin entered the world.
Są grzesznikami i dlatego grzech ma miejsce na świecie.
And now the Bible says, for God so loved the world that he gave his begotten Son, Jesus Christ,
W Biblii jest napisane, że Bóg tak ukochał świat, że dał swojego Syna, Jezusa Chrystusa,
that whosoever believeth in him will have everlasting life.
aby ktokolwiek w Niego uwierzy, żył wiecznie.
And if you continue to read to the next verses, it says
Jeśli, drodzy Państwo, będziecie czytać dalej, do następnego wersetu, jest tam napisane,
that if you accept him,
jeśli Go przyjmiecie,
it says whoever accepts him,
jest tam napisane, że ktokolwiek przyjmie Jego, nie będzie potępiony.
you will not be condemned. But one who rejects him,
Ale ten, kto Go odrzuci,
one who rejects the love of God,
ten, kto odrzuci miłość Boga,
one who despises the cross,
ten, który będzie patrzył z obrzydliwością na krzyż,
is despising Christ.
odrzuca Chrystusa.
So if you accept him, you will have everlasting life.
Więc jeśli Go przyjmiesz, będziesz żył wiecznie.
You will not have condemned yourself.
Nie będziesz potępiony.
You refuse him, you condemn yourself.
Odrzucisz Go, będziesz potępiony.
It's not Christ who condemns you,
To nie Chrystus ciebie potępi, tylko że On ciebie ukochał.
because he loves you. So you don't need to condemn yourself for the sins that you have in your life,
Więc nie musisz potępiać siebie za grzechy, niegodziwości obecne w swoim życiu.
because it's by grace that you are saved.
Dlatego, że przez łaskę jesteś zbawiony.
Nobody of us here deserves the grace of God.
Nikt z nas, drodzy Państwo, obecny na tym miejscu nie zasługuje na tą łaskę.
Sin being that the wages of sin is death,
Ale zapłatą za grzech jest śmierć.
we were meant to pay the penalty.
Powinniśmy zapłacić tę karę.
But the good news is Christ said, I will die for you so that I pay that penalty for you to have life.
Ale dobrą wiadomością jest to, że Chrystus zapłacił tę karę za was, za nas.
The grace of God is love.
Łaska Boga to miłość.
That patience he has for us because he wants us to return to him.
On chce, abyśmy do Niego powrócili.
I usually say grace is a period for us all to be reconciled to God.
Łaska jest...
I always say to people that the grace of God is a window or a door for you to be reconciled to God.
Zawsze mówię, że łaska Boga, Boża jest takim oknem, aby być oknem, przez które możemy być pojednani z Bogiem.
It is the only chance.
To jest ta jedyna szansa.
The only chance you've got to be reconciled to God.
Jedyna szansa, aby w ten sposób być pojednanym z Bogiem.
Come to Christ when you still can.
Przyjdź do Chrystusa wtedy, kiedy jeszcze jest na to czas.
The Bible says it's appointed unto man to die once.
Jest napisane w Biblii, że człowiekowi przeznaczone jest umrzeć raz.
We all have an appointment with death.
Każdy z nas ma ten czas ze śmiercią wyznaczony.
That sounds like scary,
Brzmi to przerażająco, ale to jest prawdą.
but it is the truth. I don't know when I will leave this planet Earth,
Nie wiem, kiedy opuszczę tę planetę.
because the Bible says God teaches us to count our days.
Jest napisane w Biblii, że Bóg nas uczy, aby liczyć nasze dni.
You don't have much time in this world.
Nie macie wiele czasu na tym świecie.
And Christ is saying, receive me before time runs out on you.
A Chrystus mówi, przyjmij mnie, zanim będzie za późno.
The grace of God has appeared unto every man.
Łaska Boża jest dla wszystkich dostępna.
It has appeared to every man irrespective of who you are or what you've done.
Jest dostępna dla każdego człowieka bez względu na to, kim jesteś albo co uczyniłeś.
Grace of God is never meant to be hidden.
Łaska Boża nie jest sekretem.
That's why we come out here to tell you that Christ Jesus loves you and he died for you.
Dlatego jesteśmy tutaj, aby powiedzieć wam, drodzy Państwo, że Jezus was ukochał i oddał swoje życie za was.
He forgives your sins.
On wybaczył wam wasze niegodziwości.
Since it's by grace that we are saved and not by our works,
Dlatego, że jest to dzięki Jego łasce, że jesteśmy zbawieni, ale nie dzięki naszym własnym wysiłkom.
that is simply saying, come to Jesus,
I te słowa po prostu mówią, przyjdź do Jezusa.
humble yourself before his throne,
Ukórz się przed Bogiem.
ask him to forgive you of all those sins.
Poproś Go, aby ci wybaczył wszystko.
And just say, Lord, help me.
I powiedz Jezu, Panie, pomóż mi.
And he will help you.
A On ci pomoże.
You don't have to go to hell. Hell was meant for Satan and his angels.
Nie musisz znaleźć się w piekle. Piekło jest przeznaczone dla szatana i jego aniołów.
I know there are some people out there who are saying that is nonsense.
Rozumiem, że mogą być pośród Państwa osoby, które powiedzą to nonsens.
What does the Bible say?
Ale co Biblia mówi?
That a natural man doesn't understand things of the Spirit.
Że człowiek nie rozumie rzeczy, które są z ducha.
And somebody who calls the cross foolishness, he doesn't understand that.
A ktoś, kto powie, że krzyż jest głupotą, nie rozumie.
How will you understand somebody you have not given a relationship to?
Jak możesz zrozumieć kogoś, nie mając z nim relacji?
To understand Christ or God, you need him in your life to give you his spirit to understand everything.
Aby zrozumieć Jezusa jako Boga, potrzebujesz mieć Go w swoim życiu, potrzebujesz mieć Jego ducha.
If I come to you and I say, give me your secrets, you do not know me, you will not tell me your secrets.
Jeśli podejdę do ciebie i powiem, zdradź mi swoje sekrety, a ty nie znając mnie, oczywiście, że tego nie zrobisz.
Rather, I will introduce myself to you first, and then I will tell you my secrets later.
Bracie, przedstawię siebie tobie szybko, a powiem tobie swoje sekrety później.
God wants to be your friend.
Bóg chce być twoim przyjacielem.
He's calling you to himself.
On woła do ciebie, abyś do Niego przyszedł.
The only door is Christ, the way, the truth, and the life.
Jedynymi drzwiami jest Jezus Chrystus. On jest drogą, prawdą i życiem.
Now, friends, let's receive Jesus Christ.
Przyjaciele, przyjmijmy Jezusa Chrystusa.
He loves you. He doesn't condemn you.
On ciebie ukochał. On ciebie nie potępia.
You say these words and you will receive him in your life.
Wypowiedz te słowa, a przyjmiesz Go do swojego życia.
Just say, Lord Jesus,
Po prostu powiedz: Panie Jezu,
I understand that you came and died for me at the cross.
rozumiem, że przyszedłeś i umarłeś, oddałeś swoje życie na krzyżu.
You paid the debt for me.
Zapłaciłeś cenę za mnie.
You took away that sinful shame from me.
Zabrałeś ten grzech i ten wstyd za mnie.
You took that pain for me.
Zabrałeś ból ode mnie.
Lord, forgive me of all my sins.
Panie, wybacz mi wszystkie moje niegodziwości.
Wash me clean with your blood.
Obmyj mnie swoją krwią.
In Jesus' mighty name.
W imieniu, potężnym imieniu Jezusa.
Amen.
Amen.
God bless you so much.
Niech Bóg Państwa błogosławi.